Sowiarnia w Hogwarcie była chyba najmilszym miejscem dla Andromedy. Jeśli tylko dziewczyna była odpowiednio cicho, to sowy nic sobie nie robiły z jej obecności i wtedy nareszcie odnajdywała spokój. Tu nikt na nią nie patrzył, nikt nie oceniał, nikt niczego od niej nie chciał. Siadała sobie po prostu pod ścianą i mogła zająć się czym tylko chciała. Lekturą, nauką czy myśleniu o niczym. Zazwyczaj uciekała tu, kiedy miała dość pokoju wspólnego Slytherinu i przytłaczającej obecności innych uczniów. Dzisiaj jednak potrzebowała czasu. Niczego więcej. Czasu, by się uspokoić, przemyśleć wszystko i powstrzymać się przed wyrzeczeniem się swojej rodziny. Wiedziała, że będzie miała problemy, bo podczas kiedy ona siedziała tutaj, w klasie transmutacji McGonagall prowadziła zajęcia, na których Andromeda powinna być i wykazywać się umiejętnościami transmutacji międzygatunkowej. Trudno, wierzyła, że jakoś się z tego wytłumaczy, w każdym razie nie wyobrażała sobie wrócić w tym momencie do sali, jakby nigdy nic się nie stało. Ale wiedziała. Wiedziała, że to się źle skończy już kiedy zobaczyła ich rodzinną sowę, płomykówkę, zwyczajną o nieco pompatycznym imieniu Aquila, wlatującą do wielkiej sali. W poniedziałkowe poranki zazwyczaj przychodziło dużo poczty. Nowe wydania gazet, listy od stęsknionych rodziców, przesyłki z magicznej poczty wysyłkowej, ale Andromeda nie spodziewała się niczego, co sowa mogłaby jej przynieść. Przez bardzo krótką chwilę liczyła na to, że list przeznaczony jest dla Narcyzy, ale ptak rozwiał jej wątpliwości z wdziękiem lądując tuż obok półmiska z tostami i upuszczając na jej, na szczęście pusty, talerz dwa listy. Andromeda była przekonana, że kiedy tylko to zrobi, natychmiast odleci, ale o dziwo Aquila postanowiła najwyraźniej poczekać, aż jej pani odpisze, bo uparcie stała na stole, wpatrując się w nią złotymi oczami. Dziewczyna wzięła do ręki obie koperty i obejrzała je dokładnie. Były zaadresowane przez dwie inne osoby i natychmiast rozpoznała oba charaktery pisma. Cóż takiego się stało, że i matka, i ojciec postanowili do niej napisać? Z całą pewnością nic dobrego, to było jasne. Wykorzystując fakt, że nikt nie zwracał na nią specjalnej uwagi, wymknęła się z wielkiej sali i natychmiast udała do sowiarni, aby tak w spokoju zapoznać się z treścią przesyłek. Choć miała złe przeczucia, nie spodziewała się czegoś tak okropnego. Pierwszym listem, który otworzyła, był ten od ojca. Podświadomie czuła, że mają one ze sobą coś wspólnego, a mężczyzna jednak pisał częściej do córek niż matka. Nie oszukujmy się, ona nie pisała nigdy, bo i po co? A i listy tatusia nie należały do takich, które dostawali jej znajomi. Nie było w nich troski, a zawsze jedynie polecenia lub wyrzuty, że coś zrobiły źle.
W każdym razie Andromeda ostrożnie rozdarła kopertę, by następnie powoli wyjąć z niej jedną małą kartkę, zapisaną ciasnym, ale starannym pismem. Andromedo, zdecydowałem już, kto zostanie twoim mężem. Jako że nie potrafiłaś mi samodzielnie przedłożyć żadnej rozsądnej kandydatury, zmuszony jestem wydać cię za Antonina Dołochowa, syna przyjaciela twego wuja Adrwina. To młodzieniec zaledwie 2 lata młodszy od ciebie, pełen wielkiej mocy i, jak przeczuwam, stworzony do wielkich czynów. Pochodzi z Rosji i uczy się w szkole magii i czarodziejstwa Durmstrang, dlatego też nigdy nie poznałaś tego czarującego młodzieńca. Ja wymieniłem z nim kilka listów i jestem przekonany, że jest to odpowiednia dla ciebie partia. Liczę na to, że i ty, moja córko, zachowasz się odpowiednio i przyjmiesz te informacje ze spokojem i godnością. Chciałbym, abyś zaczęła nawiązywać bliższe relacje z Antoninem. Przesyłam ci jego adres, byś mogła posłać mu sowę tak szybko, jak to możliwe, ponieważ doskonale wiesz, że twój wiek nie pozostawia nam wiele czasu. Twój ojciec, Cygnus Black. Nie wierzyła. Wręcz nie mieściło jej się w głowie, że on to zrobił, że chce to zrobić, poprawiła się w myślach. Jeszcze nic się nie wydarzyło. I nie wydarzy, Merlin mi świadkiem, że mu na to nie pozwolę. Wściekle odrzuciła list od siebie, jakby nie był to zwykły kawałek papieru, lecz co najmniej łajno. Jak on mógł? Czy tak zachowywał się prawdziwy ojciec? Gotowy był wydać ją za zupełnie obcego mężczyznę. Ba! Za dziecko jeszcze, toż to 15-letni knypek! Andromeda przeczesywała włosy, raz po raz zawijając dookoła nadgarstka długie pasma, licząc na to, że ten zachowany od dzieciństwa zwyczaj pomoże jej się uspokoić. Zaczęła też wściekle chodzić po całej sowiarni, miotając się raz w jedną, raz w drugą stronę. Było jej aktualnie całkowicie obojętne, czy będzie płoszyć sowy i ile będzie musiała znów pracować na to, by pozwoliły jej tu przesiadywać w spokoju. Co miała teraz zrobić? Oczywiście wszyscy oczekiwali, że się zgodzi. Co zrobiliby, gdyby jednak nie powiedziała tak? Dla ojca nie byłoby problemem opłacić odpowiednich urzędników, by zaręczyny, a pewnie i od razu cały ślub odbyły się szybko i bez problemów. Jednak magii nie dało się oszukać. Andromeda słyszała plotki, że jeśli czarodziej otwarcie nie zgadzał się na małżeństwo, jego moc odrzucała związek i nie dochodził on do skutku. Czy stać ją jednak było na to, by w taki sposób sprzeciwić się ojcu? Nigdy jej nie uderzył, ale mogła sobie wyobrazić, co by z nią zrobił, gdyby się tak zachowała. Ślub zawsze był wydarzeniem publicznym, zwłaszcza w rodzie Blacków. Taki wstyd trafiłby Cygnusa prosto w jego rozbuchane ego. Matka pewnie przez tydzień nie wyszłaby z domu.
Andromeda zaniosła się szaleńczym chichotem, w którym słychać było, że zaraz zacznie łkać. Kusiło ją, by odpisać ojcu, gdzie może sobie wsadzić swoje decyzje, jednak powstrzymywały ją od tego strach i poczucie, że jest na straconej pozycji. Od dziecka uczono ją, że ma się słuchać starszych i nawet jeśli nie zgadzała się do końca z takim postępowaniem, ciężko było się przeciwstawić w tak otwarty sposób. Odetchnęła głęboko, chcąc się uspokoić, i sięgnęła po list od matki. Nie mogło być gorzej, a być może raz jeden ta stanie po jej stronie. Andromedo, wierzę, że otrzymałaś już list od ojca. Muszę ci wyznać, że mnie również nie ucieszyła wiadomość o decyzji, jaką podjął. Choć wiem, że syn Władimira Dołochowa jest z całą pewnością porządnym człowiekiem, nie spodziewam się, byś zaznała szczęścia u boku młodszego od siebie i nieznanego ci zupełnie mężczyzny. Wiesz, tak jak i ja, że twój ojciec nie spocznie, dopóki nie sprowadzi Antonina do Anglii i nie przeprowadzi waszych zaręczyn, więc proszę, nie próbuj się burzyć. Córko, całe życie próbowałam was nauczyć, że trzeba nosić głowę wysoko i nigdy nie pokazać, że jest się pokonaną. Chciałam, byście zrozumiały, że drogą do władzy nad mężczyzną nie jest otwarte rządzenie nim, lecz manipulacja i dawanie mu tego, czego chce. Nie mogę sprzeciwić się twojemu ojcu, Andromedo, i tobie również nie radzę tego robić. Przyjmij tę sytuację z dumą i odwagą. Łatwo będzie ci panować nad młodym Antoninem, jeśli odpowiednio go do tego przygotujesz. Sądzę, że Władimir nie zdążył go jeszcze nauczyć, jak poskromić kobietę. To szansa dla ciebie. Wykaż się swoją inteligencją i zrób to, czego się od ciebie oczekuje. Twoja matka, Druella Black. Andromeda westchnęła. Z jednej strony otrzymała wsparcie, z drugiej nie czegoś takiego się spodziewała. Miała panować nad, jak mu tam było, Antoninem? Merlinie, przecież ona nie chciała go nawet znać. Jak miała nad nim panować? Chorym był pomysł, że zgodzi się na to wszystko. Jak matka mogła od niej oczekiwać, że to zrobi? Wiedziała doskonale, że Druella sama wielokrotnie manipulowała mężem. Nieraz pokazywała córkom, jak to robić. Uczyła je kłamstw i krętactwa, zanim jeszcze nauczyła je porządnie mówić. Cygnus miał się nigdy nie dowiedzieć, że jego żona sama podtykała mu odpowiednie kochanki, o którym on lekkomyślnie opowiadał o wielu rzeczach, o których nie chciał wspominać żonie. Przekupne kobiety zaś biegły tam, skąd płynęły pieniądze. Prosto do Druelli Black, która wiedziała dokładnie wszystko. Kobieta nie ukrywała tego przed dziećmi. Przeciwnie, chełpiła się tym i stawiała takie postępowanie za wzór.
Andromeda z obrzydzeniem patrzyła, jak jej siostry chłoną każde słowo matki, jak potakują jej. Wiedziała, że nie we wszystkim się z nią zgadzają, jednak sama ich uległość i posłuszeństwo przyprawiały ją o mdłości. Ona sama uważała takie zachowanie za całkowicie niewybaczalne, podłe i okrutne. Nie chciała takiego małżeństwa, nie chciała się tak zachowywać. Jednak jak miała uciec od takiego losu? Przez jakiś czas tkwiła w miejscu, wpatrując się w piątą żerdź po lewej stronie. Jednak robiła to właściwie nie zdając sobie z tego sprawy. Rozmyślała nad tym, jak ma postąpić i która opcja przyniesie najmniejsze możliwe straty, ale kompletnie nie była w stanie wymyślić niczego, co choćby w małym stopniu brzmiało jak dobry plan. W końcu westchnęła głośno, zgarnęła z podłogi drugi z listów i obydwa spaliła krótkim machnięciem różdżki. Jeszcze tego brakowało, żeby ktokolwiek niepożądany przeczytał cokolwiek. Podjęła jednak jakąś decyzję. Musiała znaleźć Narcyzę i porozmawiać z nią. Były siostrami, ona musi stanąć po jej stronie, a być może pomoże jej cokolwiek wymyślić. Szybkim i zdecydowanym krokiem skierowała się w stronę drzwi sowiarni. Kiedy już miała sięgnąć do klamki, te otworzyły się jednak z impetem, uderzając dziewczynę. Krzyknęła z zaskoczenia i bólu, od razu łapiąc się za nos. Szybko odkryła, że ten nie krwawi, nie wyczuwała też, żeby był złamany. Uważaj, co robisz! Wrzasnęła na chłopaka, który stał jak osłupiały, po czym wyminęła go i zbiegła w dół. Doprawdy bezczelne są te dzieciaki, myślała. Nawet nie przeprosił. Kiedy zeszła na dół, zdała sobie jednak sprawę, że wciąż trwają lekcje, a siostra prawdopodobnie jest w którejś z klas. Nie mogła tak po prostu wejść i wywołać jej z zajęć. Zerknęła na zegarek. Transmutacja miała się zaraz skończyć. Spędziła w sowiarni o wiele więcej czasu niż sądziła. Nie było sensu teraz pokazywać się McGonagall na oczy. Nadrobi sama materiał i na następnych zajęciach spróbuje być jak najmniej widoczna. Może uda jej się uniknąć pytań o to, gdzie się podziewała w czasie lekcji. Westchnęła cicho. Tak, oczywiście, już widziała, jak nauczycielka transmutacji przymyka oko na wymigiwanie się od uczęszczania na jej przedmiot. Cóż, pozostało jej jakieś 15 minut do zaklęć. Bezpieczniej więc chyba będzie, jeśli uda się już pod odpowiednią klasę. Nieśpiesznym krokiem skierowała się na trzecie piętro. Była już w połowie schodów, pomiędzy piątym a czwartym piętrem, kiedy jeden ze schodków zwyczajnie zniknął, a noga uwięzła jej w dziurze.
Szlag by to trafił! Wrzasnęła, a jej słowa potoczyły się echem po pustej klatce schodowej. Przez własny krzyk usłyszała jednak głośne chichoty, które najwyraźniej dobiegały z korytarza, od którego wiodły otwarte drzwi. Andromeda, mogąc spojrzeć na to wejście z góry, bez trudu odkryła, że chowa się w nim kilkoro drobnych chłopców. Najwyraźniej pierwszo, no góra drugoklasistów. Hej, widzę was! To nie jest zabawne, natychmiast mnie wypuśćcie! Odpowiedziały jej jeszcze głośniejsze śmiechy, które najwyraźniej miały być w zamyśle przytłumione. Dziewczyna wbrew sobie sama się uśmiechnęła. Próbowała policzyć postacie, które cisnęły się na siebie, próbując wciąż się schronić za drzwiami. Jednak chłopcy tak się w siebie wciskali, że było to niemożliwe. W końcu z tego półmroku wyszedł chłopaczek o piaskowych włosach i nieco zdezorientowanej minie, jakby do końca nie wiedział, jak ma postąpić w tej sytuacji. Ja, podkreślił z mocą. Przepraszam bardzo za ten głupi dowcip. Mówiłem im, żeby tak nie robili, ale w ogóle mnie nie słuchali. Wydawał się być zażenowany. Co chwila zerkał w kąt, z którego wyszedł i z którego wciąż do uszu Andromedy dobiegały śmiechy. Oni są czasami tacy dziecinni. Może ja pomogę? Zapytał nieśmiało, postępując kilka kroków do przodu. Jak ci na imię? Zapytała dziewczyna, nawet już nie kryjąc rozbawienia, które objawiło się na jej twarzy lekkim uśmieszkiem. Cała ta sytuacja była w sumie kuriozalna. Oto ona, 17-letnia Andromeda Black, dała się złapać w pułapkę założoną przez głupiutkie dzieciaki, które prawdopodobnie zaledwie kilka tygodni temu pierwszy raz wzięły do ręki różdżkę. I tkwiła teraz, z nogą uwięzioną pomiędzy schodkami, nie mogąc się uwolnić. Czy to nie było zabawne? Ja... Remus, proszę pani, dodał po chwili wahania chłopiec, co do tego stopnia już rozśmieszyło ślizgonkę, że wybuchła gromkim śmiechem. Posłuchaj mnie, Remusie. Nie musisz mnie tytułować panią, nie musisz się mnie też bać. W gruncie rzeczy to wasz kawał był całkiem zmyślny i zabawny. Jeśli jednak mi zaraz nie pomożecie, to spóźnię się na kolejne już zajęcia, a tego nie popuści mi ani Flitwick, ani nawet Slughorn. Sam rozumiesz. Jesteś gryfonem, tak? Zapytała, zerkając na krawat w czerwono-złotych barwach, który przekrzywił się nieco pod szyją drobnego chłopaczka. Andromeda pomyślała z rozczuleniem, że tego dzieciaka nikt nigdy nie nauczył porządnie wiązać tego elementu garderoby. Kiedy przytaknął, kontynuowała. Kojarzę cię, wiem, z kim się zadajesz. Mój kuzyn to kawał łobuza, nawet teraz pozwala, żeby ktoś inny odkręcał jego czyny. Podniosła głos, chcąc, by każde słowo dotarło do pozostałych chłopców, którzy wciąż ukrywali się w ciemnym korytarzu.
Musisz pamiętać, że Syriusz Black to tchórz, nie można na nim polegać. Sama jesteś tchórz! Oburzony głos dobiegł ją jeszcze zanim drobny czarnowłosy jedenastolatek wyskoczył zza drzwi, gotów bronić swojego honoru. Za nim równie żywo wyszedł kolejny ciemnowłosy chłopaczek w okularach, którego włosy były tak rozczochrane, jakby od tygodni nie widziały grzebienia. Gdzieś tam za nimi czaił się czwarty z bandy. Niski i pulchny blondynek o wyglądzie przypominającym gryzonia. Andromeda przewróciła oczami i gestem nakazała dzieciakom podejść do niej i pomóc jej uwolnić się z tej śmiesznej pułapki. We czterech udało im się ją dźwignąć tak, że jej noga wyskoczyła z pomiędzy schodków i dziewczyna stanęła pewnie na wyższym stopniu. Odetchnęła wreszcie, po czym surowo spojrzała na kuzyna. Syriusz, jeżeli jeszcze raz to na mnie będziesz testował moje umiejętności, to przysięgam, że zemszczę się na tobie okrutnie, czy się rozumiemy? Oczywiście, że żartowała. Uwielbiała swojego ciotecznego brata, uroczego psotnika, który już teraz zapowiadał się na przystojnego mężczyznę. Jakimś cudem ciotce Walburdze nie udało się zindoktrynować starszego syna, który buntował się jak mógł przeciwko całej tradycji rodu Blacków. Andromeda pamiętała doskonale, jak ojciec w listach naśmiewał się z siostry, że przeżywa prawdziwy wstyd. Od niepamiętnych już czasów wszyscy Blackowie trafiali do Slytherinu. Jakież więc zdumienie spadło na całą rodzinę, kiedy Syriusz trafił do Gryffindoru. Ostatni raz tego rodzaju skandal zdarzył się w ich rodzinie, kiedy ich daleka kuzynka Lukretia wyszła za Ignatiusa Prewetta. Tak tylko gadasz, odpowiedział chłopak, szczerząc zęby w szczerym uśmiechu. Zaraz zarzucił niedbale rękę na ramiona Remusa. Poza tym to totalnie nie ty miałaś w to wpaść. Stary Pringle zawsze o tej porze schodzi na dół patrolować teren przy sali wejściowej. Ostatnio dał Jamesowi, wskazał chudzielca w okularach, szlaban! Nie mogliśmy mu tego puścić płazem. Jego święte oburzenie rozczuliło Andromedę. Poczochrała kuzyna po włosach, mrugając konspiracyjnie do zawstydzonego Remusa i dumnego z siebie Jamesa. Nie uszło też jej uwadze, że czwarty z chłopców stoi trochę z boku, jakby nie był pewien, czy to bezpieczne, by identyfikować się z tą grupą. Oczywiście, że nie mogliście, potwierdziła dziewczyna. Tylko następnym razem bardziej uważajcie. Gdybyście mieli pecha trafić na kogoś innego, to moglibyście źle skończyć. I na Merlina, dzieciaki. Nigdy, nigdy, powtarzam, nie zostawajcie na miejscu zbrodni, żeby popatrzeć na ofiarę.
Chłopcy wpatrywali się w nią z czcią i powagą, kiwając głowami, jakby przekazywała im co najmniej prawdę objawioną. Wydawało się, że właśnie znaleźli sobie osobę, która zdobyła u nich szacunek i której słowa były dla nich od tej pory świętością. Syriusz promieniał dumą. W końcu to jego kuzynka była taką fantastyczną osobą. Andromeda pożegnała się z chłopcami, przy okazji grożąc im, że jeśli dowie się, że nie poszli jeszcze na którąś lekcję, osobiście zgłosi to McGonagall. Czego oczywiście by nie zrobiła, jako że sama miała u niej na pieńku w tym momencie. Cóż, młodzi gryfoni nie muszą tego wiedzieć. I udała się na zaklęcia, tym razem wyciągając krok. Trochę czasu jej uciekło, na tyle sporo, że dotarła pod klasę równo z profesorem Flitwickiem. Niziutki czarodziej spojrzał na nią surowo, zaganiając ją dłonią do klasy. Proszę, proszę, panno Black, nie będziemy czekać na nikogo. Mamy masę pracy. Dziewczyna usiadła na pierwszym lepszym krześle, starając się wtopić w tłum i zniknąć profesorowi z oczu. Za późno zdała sobie sprawę, że tuż obok siedzi nie kto inny jak Rita Skeeter. Andromeda w duchu załkała, jednak nic już nie mogła zrobić. Cóż, trzeba się będzie skupić i udawać, że wścibska koleżanka nie istnieje. Tak, dokładnie tak zrobi. Nie da się sprowokować, nie odpowie na ani jedno jej słowo. Czemu cię nie było na transmutacji, Andromedo? Pytanie padło prawie natychmiast po tym, jak tylko profesor Flitwick skończył czytać listę obecności i odwrócił się, by zza katedry wyjąć przygotowane wcześniej płonące jaja salamandr ognistych. Rita była korpulentną blondynką o krótko ściętych włosach i prześwietlającym człowieka spojrzeniu. Nosiła okulary, choć większość uczniów nabijała się, że robi to tylko po to, by wyglądać inteligentniej. Zdaniem większości zresztą absolutnie nic to nie dawało. Znana była całej szkole, bo chyba każdemu zdążyła już w ten czy inny sposób zaleźć za skórę. A to wpychaniem się w prywatne sprawy, a to złośliwą plotką, a to donoszeniem do nauczycieli. Jeśli w Hogwarcie coś się działo, to pewnym było, że Rita o tym wie. Była typem samotniczki. Nawet we własnym domu nie potrafiła znaleźć sobie przyjaciół, bo nie umiała trzymać języka za zębami, a każda powierzana jej tajemnica stawała się prędzej czy później smakowitą plotką. Andromeda spojrzała ciężko na swoją sąsiadkę z ławki, jednak nie odpowiedziała jej. Zaraz odwróciła wzrok, próbując skupić się na zapisywanych na tablicy instrukcjach dotyczących powolnego ostudzania jaja salamandry. Jak mówił profesor Flitwick, na ich poziomie wiedzy zwykłe zamrożenie było zbyt prostackie. Jednak Rita nie zamierzała odpuścić i przez resztę lekcji szeptała coraz to nowe pytania.
Gdzieś w połowie zajęć Andromeda poważnie zastanawiała się, czy nie skierować strumienia zimnej wody na sztucznie ufryzowane włosy Skeeter zamiast na jajo, jednak uznała, że przyniosłoby to jej zbyt wiele kłopotów. Z całą pewnością zacięta ślizgonka nie puściłaby jej tego płazem i zaczęła węszyć dookoła jej osoby, byle tylko wyciągnąć na jej temat jakiś smakowity kąsek, który potem rzuciłaby niby mięso na pożarcie szkolnym plotkarzom. Nie warto, powtarzała sobie brunetka z każdą chwilą coraz bardziej zirytowana namolnym zachowaniem koleżanki. Merlinie, jak też ją irytowała ta głupia, pusta lala. Kiedy tylko zabrzmiał dzwonek, nie czekała nawet na pozwolenie od profesora, by wstać. Zerwała się na równe nogi, wrzuciła niedbale do torby pergamin, piórok i kałamarz z atramentem, po czym posłała nienawistne spojrzenie Ricie i wybiegła z klasy. Nie miała pojęcia, że blondynka odprowadza ją uważnym spojrzeniem aż do drzwi. Cały dobry humor, w jaki wprowadziło ją spotkanie z Syriuszem i jego kolegami, wyparował. Znów powróciły niewesołe myśli dotyczące listów od rodziców i ich treści. Na całe szczęście teraz miała przerwę obiadową, a to oznaczało, że może znaleźć Narcyzę i poradzić się jej. Stanęła przy wejściu i wypatrywała w tłumie blond włosów siostry. W Hogwarcie nie było drugiej dziewczyny o tak jasnych i pięknych puklach, dlatego był to sposób sprawdzony i pewny. Szybko odnalazła wzrokiem dwie ślizgonki, jedną blondynkę i jedną wściekle rudą. Andromeda dopchała się do nich i dotknęła lekko ramienia Narcyzy. Ta odwróciła się i zmarszczyła brwi, widząc zmartwioną twarz starszej siostry. Mogę cię prosić, Cyzo? Zapytała Andromeda, odkrywając przy okazji, że głos jej drży. Odchrząknęła, chcąc udać jakąś chorobę czy problemy z gardłem. Po chwili przeniosła też wzrok na Gwen. Wybacz, ale naprawdę muszę ją dziś porwać. Obiecuję zwrócić w nienagannym stanie. Jasne, rozumiem. Widzimy się później. Gwendolyn uśmiechnęła się do obu sióstr Black i udała się do wielkiej sali. Narcyza zaś poszła za brunetką do pustej klasy, do której wejście znajdowało się zaraz obok sali wejściowej. O co chodzi? Zapytała, gdy obie weszły do środka, a Andromeda rzuciła odpowiednie zaklęcia wygłuszające. Źle wyglądasz, jesteś blada i wydajesz się przestraszona. Coś się stało? Widziałam, że dostałaś dziś sowę. To tata? Andromeda po raz kolejny musiała przyznać, że jej siostra jest naprawdę bystrą osobą. Fakt, że była na pozór zimna i niedostępna, nie oznaczał, że świat zupełnie jej nie obchodził. Wręcz przeciwnie, była świetną obserwatorką i często widziała nawet więcej niż powinna. Zazwyczaj uważnie analizowała całą sytuację, po prostu nie zajmowała sobie nią głowy. Na pewno też nie była Ritą Skeeter. Narcyza nie szukała informacji na siłę, po prostu umiała wyciągać odpowiednie wnioski z tego, co ją otaczało. Ja sama nie wierzyła, że tak łatwo przyszło jej się rozpłakać.
Złość, żal do rodziny, poczucie bezsilności. To wszystko sprawiło, że to jedno słowo wywołało u niej potok łez, które nie przestawały płynąć, gdy opowiadała siostrze o całej historii. Narcyza oczywiście od razu doskoczyła do niej i przytuliła ją, głaszcząc po włosach i szepcząc cicho, że wszystko będzie dobrze. W jej głosie dało się słyszeć strach i niepewność. Od kiedy wyrosły z wieku dziecięcego, nieczęsto płakały i taki wybuch emocji nie był codziennością. Minęła chwila, zanim Andromeda całkowicie się uspokoiła i Narcyza mogła w pełni dojść do głosu. Starsza dziewczyna usiadła na ławce i cichutko czkając oddychała nieco spazmatycznie, starając się tym samym nie dopuścić do kolejnego płaczu. To chore, mruknęła młodsza, chodząc wciąż w tej z powrotem. Bawiła się różdżką, którą turlała między dłońmi i przerzucała z ręki do ręki, jakby to miało pomóc jej się skupić. To zupełnie niesamowite, że naprawdę postawił cię w takiej sytuacji. Bella miała chociaż wybór, nikt jej niczego nie nakazywał. Ja byłam dzieckiem, to normalne, że nikt nie pytał mnie o zgodę. Andromeda nie chciała się wtrącać i przerywać siostrze, ale w jej opinii zaręczanie małego dziecka również nie było do końca normalne. Ale kazać ci wyjść za obcego mężczyznę, którego nie znasz nie tylko ty, ale właściwie nikt z rodziny? Wujek Ardwin zna. Jego ojca! Żachnęła się Narcyza. To zupełnie nie to samo. Zatrzymała się i spojrzała na starszą siostrę z mieszaniną ciekawości i strachu w oczach. Co teraz zamierzasz? Napiszesz do tego Antonina, tak? Nie zamierzam do nikogo pisać, powiedziała z nową mocą Andromeda, wstając i prostując się. Uspokoiła się, a początkowa wściekłość powróciła, napełniając ją siłą. Nie zamierzam za nikogo wychodzić. Nie tak! Nie pozwolę im sobie tego zrobić. Narcyza wytrzeszczyła oczy. Andromeda wiedziała, że jej słowa musiały być dla dziewczyny sporym zaskoczeniem. Była największą buntowniczką z całej ich trójki, a jednak nawet ona nie odważyła się tak otwarcie sprzeciwić rodzicom. Nie zrobisz tego, zaczęła niepewnie blondynka. To samobójstwo, to zupełnie nierozsądne, tak nie można. Dromedo, ja rozumiem, dodała szybko, widząc, że siostra już otwiera usta, by się z nią sprzeczać. Naprawdę rozumiem i jestem po twojej stronie. Również uważam, że to przesada, ale przesada? Cyza, to jest nienormalne. Na jakim świecie my żyjemy? Jak on śmie sądzić, że wyjdę za obcego mężczyznę tylko dlatego, że jemu się tak podoba? Jak śmie dyrygować moim życiem, naszymi losami? Przecież on krzywdzi nas wszystkie. Zapędzasz się. Narcyza zaczynała wyglądać na rozzłoszczoną. Ojciec chce dla nas dobrze.
Sama nie wierzysz w to, co mówisz. Zawsze dbał tylko o siebie. Bellatrix może tego nie widzieć, ale ty nie jesteś tak zaślepiona. Popatrz, co on robi. Najmłodsza z sióstr Black jakby straciła parę. Teraz to ona przysiadła na krześle, elegancko trzymając prostą postawę, tak jak zawsze kazała im matka. Andromedzie zebrało się na wymioty. Oto idealny przykład przyszłej żony i matki z rodu Blacków. Idealnego wyrobu, przedmiotu, towaru. Wiem, wiem, że masz rację, ale to nasz ojciec. Nie możemy mu odmówić. Napisz do tego Antonina, proszę cię. Może to porządny chłopak. Może się dogadacie. W głosie Narcyzy brzmiała nadzieja, jakby sama próbowała sobie wmówić, że jeśli tylko jej uparta siostra trochę spasuje, to na pewno wszystko się ułoży. Nie, nie będę do niego pisać. Nie będę z nim rozmawiać i nie wyjdę za niego. Zobaczysz. Po tych słowach brunetka dziarskim krokiem pomaszerowała w stronę drzwi. Tuż przed wyjściem odwróciła się jeszcze i rzuciła do siostry przez ramię. A co do dogadywania się z narzeczonym, radzę, żebyś zajęła się na początku swoim, skoro uważasz, że sprzeciwianie się ojcu jest tak złym pomysłem. Po czym opuściła klasę, trzaskając na pokaz drzwiami.